Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Chciałabym was przeprosić za dwutygodniową przerwę, że nie było horoskopów. No, były dwa powody. Pierwszy powód to trochę sprawy techniczne, a drugi powód, no niestety wróżki też chorują. Ale obiecuję wam, że będę teraz pilnować i nie będzie przerwy w horoskopach. Więc wznawiamy dzisiaj znowuż horoskop. Dzisiaj wam odczytam horoskop na trzeci tydzień listopada. Oczywiście konkurs trwa. Kto będzie subskrybował mój kanał, pod koniec tego miesiąca, w czwartym tygodniu jedną osobę znów wylosuję. No i oczywiście chciałam powiedzieć, że w przyszłym tygodniu, w ostatnim tygodniu listopada, będę miała tydzień wróżb przedandrzejkowych. Będę wróżyć na żywo przez YouTube. No więc zaczynamy kolejny odcinek naszego horoskopu i zaczynamy od żywiołu ziemi. Koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz w tym tygodniu przerabiał jakieś małe konflikty partnerskie, będziesz się czuł oszukany. No pewne rzeczy musicie wytłumaczyć, wyjaśnić z partnerem, z partnerką. Jeśli chodzi o zdrowie, też będziesz coś niedomagał, będziesz szwankował w tym tygodniu. Też mogą co niektórych dopaść stany depresyjne. Jeśli chodzi o finanse i pracę, na tym polu jest bardzo dobrze. Przypływ dużych pieniędzy, nowy start, nowy początek, także w pracy rewelacyjnie. I kartą tygodnia jest paź mieczy, więc możesz liczyć na wsparcie osoby spod znaku bliźniąt. Będziesz musiał też czegoś się uczyć. Będziesz musiał, być może w tym tygodniu podejmiesz decyzję, że pójdziesz na jakieś dodatkowe kursy, które będą mogły na przykład podnieść twoje kwalifikacje zawodowe. No to jest taki dosyć dobry tydzień, ale uważaj właśnie, żebyś się nie pokłócił z bliską osobą, żeby ciebie właśnie nie dopadły stany depresyjne. A tak ogólnie to dobry tydzień. Więc koziorożcu, jeśli podobał się mój horoskop, naciśnij łapkę w górę i oczywiście proszę o subskrypcję. I teraz czytam dla byka. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to na pewno wiele, wiele par spod tego znaku, osób spod tego znaku przejdą jakieś takie metamorfozy, transformacje. Na pewno jakieś związki, które kulały, partnerzy, którzy się nie dogadywały, to na pewno te związki się zakończą. Dla nich powstaną jakieś nowe związki i na pewno będą to dobre i trafne decyzje. Także na pewno czekają Was jakieś przemiany w uczuciach. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz otrzymać jakąś niekoniecznie dobrą decyzję, informację, będziesz się czegoś bał, więc nie bój się, bo strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Walcz o swoje sprawy zdrowotne, a na pewno wszystkie choroby, wszystkie problemy pokonasz, tylko żebyś się nie wycofał i nie poddał. Jeśli chodzi o pracę i finanse, to na tym polu będzie bardzo dobrze, góruje kapłanka, więc wszystko Wam się poukłada i pieniążków też nie zabraknie. I kartą tygodnia jest ósemka buław. Na pewno będziesz za czymś tęsknił, być może niektórzy z Was wejdą w jakieś ukryte romanse, no i oczywiście szykują się Wam jakieś podróże. Więc drogi byku, jeśli horoskop się podobał, to łapka do góry i oczywiście proszę o subskrypcję. I teraz czytam dla panny horoskop. Panna. Uczucia, zdrowie, praca i finanse.
Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno też widzę tutaj różne spory, stare związki, które właśnie kulały, w których były jakieś takie patowe sytuacje. Na pewno jakieś się związki zakończą, problematyczne, coś zakończysz, żeby coś powstało nowego. Jeśli chodzi o zdrowie, no uważaj właśnie na przeziębienia, na jakieś takie problemy, które masz długotrwałe, więc może się coś odnowić. Będziesz musiał właśnie zasięgnąć porady lekarza i na pewno jakieś leki zażywać, żeby wyjść ze swoich problemów. Jeśli chodzi o pracę, finanse, na tym polu będzie dosyć dobrze, stabilnie. Niektórzy z Was mogą podpisać umowy w pracy i te umowy będą bardzo korzystne. No i oczywiście czekają Was miłe chwile w pracy, dobry kontakt z ludźmi. Także jeśli chodzi o pracę, to będzie dobrze i kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy. Więc jeśli czekają Was jakieś zabiegi medyczne, one będą dobrze przeprowadzone. No i jeśli będziesz chciał w coś zainwestować, to na pewno też wszystko trafnie zrobisz i dobrze przeprowadzisz. Więc jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka do góry i proszę o subskrypcję i dziękuję. Powietrze i wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno niektórzy z Was będą przechodzić jakieś zakochanie, zauroczenie, fascynacja drugą osobą, ale jeśli druga osoba przeciwna będzie adorować, będzie mówić o miłości, będzie to szczere, będą to szczere wyznania i to będzie coś naprawdę stabilnego. Jeśli chodzi o zdrowie, no to tu widzę też, że czekają Was jakieś problemy zdrowotne, które pokonacie dzięki właśnie wytrwałości, dzięki na pewno leczeniu systematycznemu, także wszystko pokonacie. Jeśli chodzi o pracę, to dla niektórych też wodników może zaczniecie coś od początku, jakąś nową pracę, ale ta praca, którą będziecie wykonywać, ona będzie z pasją i na pewno będziecie lubili to, co robicie. No i też Taka rada, żebyście nie wydawali za dużo, żebyście myśleli, na co wydajecie, żeby po prostu nie popaść w jakieś problemy finansowe. No i kartą tygodnia jest szóstka buław. Na pewno czeka Was podróż, spełnienie nierealnych marzeń, jakieś naprawdę bardzo, bardzo pozytywne zmiany. Ogólnie to ten tydzień będzie sprzyjał w uczuciach, w miłości, będziecie mieli dużo troski od innych ludzi, opieki i uwagi. Więc mój drogi wodniku, jeśli horoskop się podobał, to proszę łapkę do góry i o subskrypcję proszę. Teraz czytam dla bliźniąt. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz się zastanawiać nad swoim związkiem, czy dalej kontynuować, będziesz planować, jakieś będziesz plany poczynał i te plany będą bardzo dobre, bardzo pozytywne. Te plany też będą związane z tym, że może gdzieś zapragniesz wyruszyć ze swoją ukochaną osobą. Jeśli chodzi o zdrowie, no też możesz nie domagać, może cię głowa boleć, żołądek, jakieś takie problemy, które już od dłuższego czasu się borykasz z nimi, one się odezwą, ale też to jest wszystko kwestia wyleczenia, kwestia do pokonania, także też warto zasięgnąć rady specjalisty, on na pewno pomoże. Jeśli chodzi o pieniądze i pracę, na tym polu rewelacyjne w tym tygodniu, znaczny przypływ gotówki, no i w pracy zobowiązania, praca zespołowa, także wszystko, wszystko dobrze. A kartą tygodnia jest czwórka buław. Na pewno czekają Cię miłe, szczęśliwe chwile i w pracy, i w domu. To naprawdę bardzo dobry tydzień dla bliźniąt. Więc mój drogi bliźniaku, jeśli horoskop Ci się podobał, to proszę o subskrypcję, oczywiście łapkę do góry i czytam dla wagi. Waga.
Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to tutaj na pewno wiele z Was wyruszy w podróż do ukochanej osoby. Też może się spodziewać przyjazdu tej osoby, na pewno jakieś spotkania, na pewno porozumienie w uczuciach, wybuch namiętności. No i w starych związkach też taka stabilizacja, będzie bardzo dobrze się działo właśnie w uczuciach w tym tygodniu. Jeśli chodzi o zdrowie, to niektórych z Was może dopaść właśnie depresja, stany melancholii, więc wiadomo, teraz jesień, więc uważajcie, nie zatracajcie się w jakichś takich sytuacjach, nie analizujcie, bo to nie ma sensu, tak naprawdę wszystko u Was będzie dobrze. I jeśli chodzi o pracę, to na pewno wiele z Was osiągnie taki wysoki poziom, na pewno awansu, wiele z Was czeka jakiś awans, jakaś nagroda, premia, no i oczywiście taka praca zespołowa, na pewno będziesz pracował, będziesz lubiał to, co robisz. No to jest bardzo, bardzo dobry tydzień dla wagi, a kartą tygodnia jest czwórka buław, no to takie szczęście, stabilizacja, to bardzo dobry tydzień dla wagi. Jeśli mój horoskop się podobał, to proszę o subskrypcję, oczywiście łapkę do góry, no i dziękuję. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was, par, na pewno gdzieś wyjedzie, gdzieś będziecie planować podróż. Jeśli jakieś sprawy między Wami były niewyjaśnione, one się wyjaśnią, dojdziecie do porozumienia. No i w te stare związki na pewno będą bardzo silne, a te nowe związki, które powstaną, to też po prostu będą silne, będziecie się wspierać, będzie miłość i wspólna współpraca. Jeśli chodzi o zdrowie, no to nie widzę jakichś większych problemów zdrowotnych. Być może coś tam troszeczkę może cię nie domagać, ale bardziej taka też Może być tęsknota, mogą być lekkie depresje, będziesz myślał o podróży, będziesz myślał, będziesz tęsknił za czymś, co minęło. I jeśli chodzi o pracę, w pracy też bardzo dobry czas, dobre pieniądze, dobre finanse, no i takie spełnienie marzeń. I kartą tygodnia jest papież, więc na pewno możesz liczyć na wsparcie przełożonego szefa. Też możesz liczyć na dobre wsparcie lekarza, który na przykład prowadzi twoje jakieś sprawy zdrowotne. Na pewno dużo pomoże i na pewno wyjdziesz ze wszystkich swoich problemów. Więc moje kochane baranki, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście proszę o subskrypcję, łapkę do góry i czytam teraz dla lwa. Lew. Uczucia, <clears throat> zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to będzie bardzo dobry tydzień. Na pewno rodzinny, ciepły, wypełniony miłością, taką stabilizacją. No a osoby, które są w poszukiwaniu związku, to na pewno trafią na swoją drugą połówkę. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz tu trochę nie domagać, ale na pewno jeśli będziesz się starać, przyłożysz się, to na pewno swoje wszystkie problemy zdrowotne pokonasz. Jeśli chodzi o pracę, finanse, no to pod gwiazdą wszystko ci się poukłada. Niektórzy z Was mogą w tym tygodniu właśnie awansować, mogą założyć jakiś biznes, mogą założyć jakąś spółkę. No wszystko pójdzie w bardzo dobrym kierunku. I kartą tygodnia jest dziesiątka denarów. No to zakupy Ciebie czekają, jakieś inwestycje, jakieś spotkania towarzyskie, jakieś imprezy. Bardzo dobry tydzień dla lwa. Więc mój kochany lwie, jeśli horoskop się podobał, to proszę o subskrypcję, oczywiście like i czytam teraz dla szczelca. Szczelec. <clears throat> Uczucia, zdrowie, Praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to one będą takie bardziej będziesz myślał, analizował swój związek, swoje związki, będziesz coś przerabiał, zastanawiał się, tęsknił za czymś, coś, co byś chciał, żeby się sformalizowało. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz mieć też właśnie takie lekkie niedomagania, jakieś stany depresyjne, ale to wszystko minie. Jeśli chodzi o pracę, finanse, to na pewno będziesz miał stabilizację w pracy, dobre finanse, czekają cię jakieś wyjazdy, podróże. No oczywiście ten tydzień to jest taki poświęcony właściwie pracy dla Strzelca. No nie będziesz miał tak naprawdę czasu na nic, dlatego że uwikłaś się w swoje jakieś takie, jakieś swoje sprawy. No i też możesz się w kimś podkochiwać. Jakaś tu jest też ukryta miłość w twoim życiu się pojawi, która być może z czasem coś z tego może właśnie wyniknąć. I kartą tygodnia jest czwórka buław. Co by się nie działo, to na pewno będziesz szczęśliwy, na pewno wszystko ci się poukłada. No to jest tydzień taki pracy, ale to, co zrobisz, to będziesz miał naprawdę z tego wszystkiego satysfakcję. Więc mój drogi Strzelcu, jeśli horoskop się podobał, to proszę o subskrypcję, lajki. No i dziękuję. Żywioł wody. Rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno nie będzie to dobry tydzień. Wiele par może właśnie zakończyć związek, a pary, które były w kłótni, w konflikcie, na pewno się pogodzą i dojdą do porozumienia. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj, żeby nie powróciła jakaś choroba, na przykład, żeby coś nie wróciło. No musisz bardzo być ostrożny, musisz uważać, żeby na przykład grypa, żeby ta grypa nie wróciła, no po prostu dbaj o siebie. Jeśli chodzi o pracę, na tym polu będzie wszystko dobrze, widzę przypływ gotówki, widzę pracę w zespole, no taką stabilizację. A karta tygodnia jest dziesiątka buław. No na pewno dużo pracy Cię w tym tygodniu czeka, ale to, co zasiejesz, to zbierzesz. Będzie to z korzyścią dla Ciebie. Więc mój drogi raku, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście proszę o lajki, o subskrypcję. I teraz czytam dla Skorpiona horoskop.
Uczucia, praca, uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno związki, w których były konflikty, one się zakończą. Dla tych związków powstaną oczywiście nowe. Jeśli chodzi o zdrowie, no to tu możesz trochę nie domagać. I na pewno coś się dzieje, ale nie wiesz. Ja radzę, żebyś zasięgnął po prostu rady specjalisty, jeśli będzie się coś działo. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno wiele z Was coś nowego zacznie, coś nowego będzie się musiało uczyć, jakiś nowy początek, będziesz trochę załamany, ale naprawdę nie przejmuj się tym, dlatego że Ty to wszystko pokonasz i po prostu, jak to się mówi, nauka nie idzie w las i osiągniesz taki dobry stopień wiedzy w tym, co się będziesz uczył. No, na ten moment te finanse jeszcze nie będą takie, ale w perspektywie widzę przypływ gotówki. I kartą tygodnia jest czwórka mieczy, więc jakaś chora sytuacja w Twoim życiu się wyjaśni, uzdrowi i tak na to wszystko musisz poświęcić z miesiąc, żeby się Tobie poukładało w Twoich nowych planach. Więc mój drogi Skorpionie, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście proszę o subskrypcję i lajki. I czytam teraz ostatni znak, ryby. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. No jeśli chodzi o uczucia, ten tydzień będzie taki stabilny. Możesz liczyć na wsparcie właśnie męża, który będzie tobie pomagał, wspierał. Na pewno wasza miłość, wasze uczucia w tym tygodniu będą bardzo dojrzałe. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być jakieś małe problemy, będziesz źle się czuł, być może to jest przeziębienie, podłamany, ale to szybko minie, szybko wyjdziesz ze swoich problemów zdrowotnych. Jeśli chodzi o pracę, to naprawdę czekają Cię szybkie zmiany, rewelacyjne. Na pewno w tym tygodniu możesz spodziewać się awansu, zmiany pracy, ale ta praca będzie taka dużo lepsza od tej, którą wykonywałeś. I kartą tygodnia jest Transformacja, zmiana, początek czegoś nowego. Także tak jakby ten tydzień zakończy u Ciebie jakieś takie złe sprawy, żeby mogły powstać nowe, lepsze takie przemiany życiowe. Więc moja kochana rybko, jeśli horoskop się spodobał, to oczywiście proszę o lajki, o subskrypcję i dziękuję za uwagę. No i oczywiście zapraszam Was w przyszłym tygodniu na kolejny odcinek horoskopu. Dziękuję za uwagę.